No mów dalej.
Staram się, chodzę, no cenuję ile tylko mogę, bo wiem, że co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Wiecie, ostatnio numer odwaliłem, naprawdę, wierzcie mi. Dziękuję bardzo tej pani, bo tak jej nie podziękowałem. Może i uratowała mi chyba życie, bo ja wypiłem za dużo tego kaliskiego spirytusu. To była któraś tam butelka z kolei. Pozdrawiam raperów, z którymi zaczęliśmy gdzieś tam ten. No ale wierzcie mi, no skoro ja dzwonię, przyjeżdża policja, no okej, no pokierowali mnie. Później ci policjanci, jeden z nich był no właśnie na interwencji i on twierdził, że to moja żona ma siniaki, czyli ja pobiłem. No to powiedział mi, że ja kłamię, ja tylko stałem po prostu na stacji i czekałem do godziny 9, żeby się wrócić na Kordeckiego, żeby porobili zdjęcia. No też nie zrobili tak jak potrzeba. Bo za szybę miałem tam 460 coś złotych, tak wystawili w tej firmie fajnej w Kaliszu, tam Jan Szyby, coś tam. No, świetny kierownik, pozdrawiam również, bardzo dobra ekipa, profesjonaliści. No a oni mi liczą 300 zł za szybę, bo co, bo ja mam sobie kupować gdzieś na szrocie, jeszcze jechać, ją wycinać, tak, wklejać sam, coś, nie. Gościu mi uszkodził auto, porysował maskę, kopał po lusterkach, to wszystko wiadomo, no już nie jest takie jak trzeba.
Jakiś psychopata, nie?
Tak, znaczy ja mu pomogłem, jak niejaki Adam, nie wiem dalej.
Ja ci mówiłem, żebyś go zostawił, nie? Bo to wiedziałem już od razu, że on ma jakieś takie swoje filmy, nie?
No ja wiedziałem, że będzie jazda, tylko wiecie, no ja i tak próbuję każdemu pomóc, tak swojej żonie. Żona też z takiej meliny, jak to się mówi, amelinowej, że, no ale starałem się, myślałem, że zrozumie, że wierzcie mi, niektóre osoby nie zrozumią. Nigdy. Choćbyście chcieli, to nie da rady. No ale też trzeba jakoś tak ich trochę wesprzeć, no.
Bo są intelektualnie takie.
No już są i będą i
Ich stan świadomości jest taki.
ich stan jest taki, jakiego mnie, Panie Boże, stworzyłeś, takiego mnie masz. No comment.
I jak to patrzy na życie, tak widzi wszystko.
Tak, ma po prostu bez okularów, takie ma okulary i takie widzenie, no nie wiem.
Z takiego stanu świadomości.
On nie musi niczego brać, on po prostu no już
Ma takie soczewki. <laughs>
zepsuty jest genetycznie, no też nie dziwmy się. Przez tyle lat no też nas tłamszono, bito, gaszono, nie można było nic powiedzieć, no tak. Ja na przykład też nie mogę nic powiedzieć, bo teraz na przykład pozdrawiam serdecznie panią Izabelę A, panią kierownik. No wierzcie mi teraz tak, wszystkie choinki, moim zdaniem, no ci ludzie są niepoważni, bo tak, choinki ogólnie są zielone.
Tak. No.
A teraz choinki są kolorowe, czyli jak ja miałem kolorowe auto i pani Izabela załatwiła mi tego psychiatrę, no to powinna wszystkim tym ludziom załatwić też psychiatrę, bo wszyscy mają kolorowe choinki, one się świecą, błyszczą, są różnorakie, no nie według norm. Normy są jakie? Choinka jest ładna, zielona, rośnie w lesie, jest fajnie i w ogóle. A te są jakieś inne. No kierowcy tirów tak samo, no wszyscy są naprawdę chyba chorzy. Według Według takiego, nie wiem, jakiegoś nietuzinkowego pomyślunku niektórych pań, czy tam innych z opieki, czy tam z innych urzędów. No albo nie wolno grać muzyką, bo co? A kto mi zabroni grać?
A czemu są chorzy kierowcy tirów według...
No bo mają kolorowe auta i w ogóle.
A jakie powinny być?
No, takie znormalizowane, czyli takie jak ma na przykład pani, ta pani kierownik, czy tam inni, bo oni mówią, nie, to ma być tak. I o. A wierzcie mi,
Aha, chodzi ci o twoje auto, jak masz takie bajery.
jak jest kolorowe, no to jest,
No tak, a właśnie kierowcy ciężarówek też mają takie bajery, nie?
no takie jeszcze lepsze.
I jeżdżą w całej Polsce, nie?
Jakie laski mają tam wymalowane, to wierzcie mi, no chciałbym taką kiedyś poznać, żeby była tą pierwszą damą. <laughs> No może nie aż taką, żeby się tak nie puszyła aż tak bardzo dla wszystkich. Może tak trochę dla mnie więcej, no dla wszystkich nie. No ale wierzcie mi, no jak mnie któraś nie zatrzyma, no to ja nie wiem. Pójdę w świat jak Forrest, jak taki pocisk nie do zatrzymania.
<laughs> Pocisk.
Tak, balistyczny, piorun to jest mało powiedziane.
Piorun. O kurde.
Chyba będzie się działo. Co się stanie później, no trudno wyczuć. A służby już mają mnie trochę na oku. Nie będę mówił kto i co, no ale panowie dawają radę, udawają profesjonalistów. <laughs> Wierzcie mi, jak będę chciał, to dowiem się kto, co i jak i nie będzie problemu. To nie chcę, nie? No ale co mnie jeszcze dziwi? O, pan dyżurny z komendy tej nowej, takiej pięknej, przecież byłem na otwarciu. No mówi do mnie, człowieku, ty jesteś pojebany. Ja mówię, no to nie byłem winny, znaczy, no to też, żeby nie być winny, to też panu powiedziałem, nie, nie, człowieku, to pan jest pojebany, bo ja nie jestem, a skoro pan twierdzi, że ja człowieku jestem pojebany, to pan też. No jeżeli dyżurny podchodzi do swojego obowiązku w ten sposób, jest jeden, no, znaczy on mówi tak, co myśli, po prostu tak mówi jak ja. Po staropolsku, czyli nie boi się, bo można mówić w tym urzędzie po staropolsku, a dobrze, że się nie boi, no ale trochę szkoleń się panu przydało. Drugi jest taki, on, no, tak jak ten, pan Wrona, co mu na niego mówili kiedyś, on też tak, proszę tu, proszę tam, proszę tam. No też do porządku człowiek, no ale też trochę za bardzo rządzi. Ja wiem, no są też niegrzeczni. To ci ludzie naprawdę dla niegrzecznych by byli bardzo dobrzy. Oni by im wszystko wytłumaczyli. No jak ja idę grzecznie, proszę, mówię prawdę, to po co mi na przykład taki policjant na służbie mówi, że ja kłamię? No gdybym kłamał, to bym powiedział, no panie, no ja kłamię, nie wiem, pan pskuje, no albo w tej prokuraturze. Czy ja muszę krzyczeć, drzeć się? Przecież taki prokurator czy sędzia, to on powinien się sam wziąć do roboty. Pomyśleć sobie przez te święta, przez te dni wolne, przez kasy ma jak lodu. <clears throat> Zastanowić się nad tą sytuacją, nad samym sobą. Powiedzieć sobie, no jest jakiś Jacek ten, który no, coś tam odstawia, no ale dlaczego on to odstawia? Bo ma rację. Gdyby nie miał racji, to by nie odstawiał. No po co mi marznąć? Przecież mógłbym sobie, jak to się mówi, przytulić się do piersi, z kurczaka chociaż, jakoś godnie żyć, a nie jak taki trochę kloszard lub inny, marznąć niepotrzebnie. No ja już też nie mam takiego...
Tak, bo wiele osób tak żyje w sumie niby do pewnego czasu wypełniało swoje obowiązki, a społeczeństwo zrobiło z nich jakichś winnych też, nie? I to jakimiś niewidzialną ręką, nie?
No tak, no o, to nie, to te ręce są widzialne, wierzcie mi.
No ja nie wiem.
Są wyżej tacy, którzy ustawiają, po prostu rządzą całym tym, tymi ludźmi, <laughs> powiedzmy. Chciałem powiedzieć inaczej, ale lepiej nie. Po co mamy się nawzajem irytować? Wiecie, o kim mówię? Nie słuchajcie mnie lepiej, bo wiecie, o co chodzi. To już są poważne sprawy, naprawdę. U nich takie jedno pstryk i całe państwo głoduje. Nieraz jedno pstryk, pół kontynentu dostaje taki wpiernicz od życia. Już tam przez to między innymi są te wojny. Ludzie tam umierają z głodu. A tutaj? Byśmy poszli pod pojemnik, zajrzeli do niego, czy na polach ile zostaje. Masakra. Masakra, żeby tak było na świecie. No przecież można to jakoś zorganizować, przemyśleć. Są logistycy, są inni wykształceni, wierzcie mi, ludzie, którzy jeszcze myślą, jak to zrobić. Oni już wiedzą, myślą. Oni już wiedzą dawno. Tylko nikt im na to nie pozwala. Jak naszym wynalazcom polskim, świetnym zresztą naukowcom. No tłamszą ich od razu po prostu. No.
Zabijają nieraz.
Tak, po prostu gaszą tak, nawet w wapnie, żeby nie było widać, żeby go zżarło.
Bo coś, co jest lepsze, co jakby modernizuje ten świat, popycha do przodu, to dla tych, co rządzą, to nie jest lepsze, tylko inne.
No i, a czyli jak coś jest inne, to jest niedobre.
I to jest... Staje pod znakiem zapytania.
Znakiem zapytania to jest mało powiedziane przez takie zachowania.
Na celowniku. <laughs>
Całe nacje po prostu giną.
No tak to dawno byśmy mieli tutaj darmowy prąd, nie?
To jest mało powiedziane.
W ogóle wszystko byłoby bardziej kolorowo, nie?
Tak, a właśnie kolorowych ludzi brakuje. Także
Nawet nie ludzi, ale nawet jakby się przyjrzeć tym wszystkim domom, wszystkie są jakby podobne do siebie, nie? A przecież człowiek ma taką w sobie potencjał, że może być kreatywny i zbudować coś zupełnie innego i zupełnie inaczej, nie? Wszystko zrobić, bo taki ma potencjał.
tak, no spójrzmy na świetnych architektów, też
To nawet nie są artyści, to jest po prostu człowiek, jego wyobraźnia.
tak, również polskich. Co oni narobili na świecie? Jakie mosty, jakie budynki, jakie wieżowce.
Kiedyś oglądałem o Francuzie. Wszystko robi ekologicznie. No powstało miasteczko, nie potrzebuje prądu, ogrzewania, nic. Jest to tak przemyślane. A, jeszcze o jednym. Świetnie, w ogóle są tacy ludzie na całym świecie, którzy w danych rejonach, obojętnie gdzie, potrafią zrobić takie cudawianki z prostych rzeczy, proste materiały, takie wiecie, no tu podniesie, tam znajdzie i już ma. I to są naprawdę ludzie z potencjałem, którym nie dane jest i nie będzie dane, dopóki nie zmienimy czegoś. A czas zmian już dawno nadszedł, także wierzcie mi, dobro powoli wraca na tory.
Są ludzie niezwykli, a nie promuje się ich.
Na zło, jak zwykle musi robić pa, pa. Dobra, kończmy to może, chyba że chcesz jeszcze tutaj podyskutować.
Nie, kończę, bo ci zimno.
No tak, bo to już człowiek trochę niewygodnie śpi, niewygodnie je, byle co je, byle co gada, ale i tak się uśmiecha.
<laughs> Nie masz czapki. <laughs>
Także bądźcie ze mną, jak możecie. Wszyscy. Liczę na poparcie, liczę na jakichś komputerowców, hakerów i innych. Zapraszam serdecznie do współpracy. No trzeba robić robotę, trzeba to wreszcie uruchomić, no bo czas na podpisy no też jest jakiś potrzebny. Ćwiczymy cały czas. Ćwiczymy cały czas, uśmiechamy się, śmiejemy. Kto jest niegrzeczny, no to mu się należy, co mu się należy, to dostaną. Pozdrawiam serdecznie oczywiście pana Stonogę, pana Jurka Owsiaka, który robi też bardzo świetną robotę. No są tacy ludzie, którzy robią, naprawdę jest ich masa. Masa jest ich bardzo, bardzo dużo.
A podobno Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to jest jakiś przekręt.
No wszystko jest przekrętem, gdzie jest wielka kasa. Dzień dobry. Dzień dobry.
To jednak pozdrawiasz Jurka Owsiaka?
No. Słuchajcie, no przecież też człowiek musi z czegoś żyć. Może i coś tam wyszło, nie? Nie mówię, że nie, nie wiem, materacem nie byłem, bo to trzeba było, jak to się mówi, dogłębnie sprawdzić, no ale przecież są lepsi. Są lepsi, są ludzie na stanowiskach, którzy porobili takie przekręty na takie miliardy, na takie kwoty, że
Kulczyk.
różni. Już nie operujmy nazwiskami, no ale przecież jest tej kasy full w naszym kraju.
Różnie.
Tylko oczywiście to będzie bolało, nie? Jak będzie trzeba oddać.
Bo jednak większość ludzi to żyje z dnia na dzień, żeby przeżyć, a tacy to sobie latają samolotami gdzie chcą, nie?
Samolotami to mało powiedziane.
Odrzutowcami. <laughs> A człowiek też by chciał sobie na przykład gdzieś, wiesz, lecieć, mieć tak, wiesz, trochę wyrąbane, coś sobie poudawać w telewizji, nie?
Wiecie, no przecież to chyba prawie każdy by tak chciał. Chociaż przez chwilę.
No. A nie przeżywać z dnia na dzień
No tak, gdzie jest ta kromka chleba?
swoje życie, nie?
Czy ją znajdę w tym pojemniku, czy w tamtym? To jest właśnie. No przecież, no nie, no nawet ludzie nawet pracując, to zauważcie sami, spójrzcie obiektywnie
No, to akurat w swoim przypadku, nie? Ale niektórzy mają trochę inne problemy. W ogóle idąc, to wszędzie trzeba się kłócić, jak ty mówisz, nie?
i przyjrzyjcie się. Nie, no te matki Polki wracają z tej Pracy, powiedzmy, za grosze, z tymi siatami, bo gdzieś tam coś udaje się coś kupić, gdzieś wystać, coś. Ludzie, tu nie chodzi o to. Przecież ta kobieta nie ma siły. Nie ma siły, no gdzie jeszcze, jak to się mówi, razem tam z mężem, wiecie, kolację, czy świecę, czy w ogóle jakieś wyjście, gdzie? Zapomnijcie, przecież są to ludzie, którzy naprawdę potrzebują zastrzyku albo gotówki, albo wsparcia takiego, żeby oni odżyli, żeby nie byli tłamszeni całe życie.
Zombie.
No tak, to po prostu to jest karygodne. A przecież
Bo jednak nie po to nas Bóg stworzył, żebyśmy tak żyli.
tacy ludzie właśnie wychowują młode pokolenie, artystów również, wszelakiej maści. I dobrze, że ci młodzi ludzie jeszcze nie są tak stłamszeni, bo tak to jak wszyscy będą tak, to co, będziemy robotami?
Ten, kto nas stworzył, na pewno nie taki dał nam potencjał i nie tak to wymyślił. Jakbyśmy poszli naturalną drogą intuicji i jakby takiego człowieczeństwa, to na pewno by się to ułożyło lepiej, ponieważ jako człowiek jesteśmy wszyscy doskonali, bez żadnych znaczeń iluzorycznych i bez żadnego ukierunkowania rozumu, tylko samo to wszystko jest w sobie doskonałe i na pewno jakby to wszystko ze sobą współpracowało bez żadnych takich ograniczeń w sensie, żeby coś płacić, żeby gdzieś iść, to samo wszystko by się ułożyło, bo tak to jest stworzone, całe stworzenie, że wszystko się samo układa.
Jakieś normy, jakieś aluzje. Tak. Przepraszam, że się jeszcze nie przedstawiłem, żebyście wiedzieli.
Bez żadnego spokoju. A dalej, a na dole co jest napisane?
No i się nie będziemy popisywać, niech się każdy domyśli albo nie. No kończymy naprawdę, wiecie, bo daleka droga przed nami. Teraz tak, nie mam dzisiaj gdzie spać. Wiadomo przez kogo. O. Ale mam tą taką, nie wiem, gdzie to się uda, może ktoś przyjmie, może...
Jeszcze mam twoją chustę, bo
To dobrze, to przy okazji. Może ktoś kopnie przypadkiem bezdomnego, może się ktoś wyżyje. No wiesz,
muszę ci ją oddać. Bo ją wyrzucę, bo nie daj trzymać.
spokojnie. Nie wolno.
No to muszę ci ją oddać.
Nie, nie wolno.
Muszę ci oddać.
Nie, bo Lucy, ten piesek, co kupiłem mamie tą suczkę, ona bardzo lubi tańczyć. O, dzisiaj na przykład, pozdrawiam serdecznie, była mama gdzieś tam z Anglii, czy gdzieś tam przyjechała z córką i ta córeczka świetnie tańczyła przed jedną z restauracji. No wyszedłem nawet, zatańczyłem z tym dzieckiem. Uklękłem, po prostu pokazałem, jak można tańczyć. Dziecko było tak szczęśliwe, mama zadowolona. Myślę, że Wiemy, o kogo chodzi. Serdecznie pozdrawiam. Dajemy radę też z Polonią. Polonia, no po co ci ludzie wyjeżdżają? Jak myślicie? Żeby tylko żyć.
No dokładnie. <laughs>
Przecież nie muszą wyjeżdżać. Tu można też pięknie żyć, przeżywać te...
Tutaj żyją tylko ci, co mają, nie?
No a reszta, no to wiadomo, jak Jacek te musi zapierniczać przy złomie, nie? Bo szukać jakiegoś drewna albo wiatru w polu, no po co to?
A to powinno być inaczej zrobione wszystko, bo to jest takie też oszukiwanie na poziomie umysłu, nie?
<laughs>
Niech mają, to mają, to niech mają, ale po co oszukiwać innych, że dawać im nadzieję, że mogliby też coś osiągnąć w tym świecie, nie?
Bo to jest manipulacja, po prostu po to, to jest po to manipulowani są ci najbiedniejsi.
Manipulacja, no. Ja nie lubię to coś, jak ktoś mnie oszukuje, jak ktoś coś mówi, a później to wychodzi na to, że mnie manipulował, nie?
No to tak często.
A to jest taka manipulacja, nie?
Jest tak, ja tak mam całe życie.
Całe życie jest tak, nie?
Spotykam też ludzi, że on, o, świetny dyrektor na przykład drogi w Kaliszu.
Na tym ludzie zarabiają, że manipulują.
Pan nazwiska może G zrobił robotę. Dziury już nie ma tam przy tej Górnośląskiej 7. Szczury już nie mówią o kuku. Dziura jest zrobiona. Pan mnie zaskoczył dość i tak dość szybko poszło. Wierzcie mi, no, także coś się zmienia.
W którym miejscu?
No tam, co była ta dziura, co szczury mówiła kuku, Górnośląska 7, przy tych schodach, co kiedyś tam filmik robiłem. Jakiś?
Na Narutowicza?
Nie, Górnośląska 7.
A to nie wiem, a to nie.
A tam na Rutowicza jeszcze ten kanał chodzi, ale to będzie, myślę, zrobione. Także no dopiero to tam.
No, bo ja tam, bo to już pół roku, nie?
Wiecie, <laughs> to nie jest źle, ale ważne w ogóle, że można było porozmawiać z panem dyrektorem.
<laughs>
No jakoś tam się dostałem, udało mi się, jestem naprawdę zadowolony, że bo już tam znałem gdzieś z widzenia i tak dalej. Naprawdę to są ludzie, którzy no, odwalają tą robotę. No ktoś musi powiedzieć, przekonać, że to jednak trzeba, że no to no, potrzebne są takie rzeczy. No i wtedy po prostu jakiś tam dyrektor uzmysłowi sobie jednak, że no facet ma rację, no trzeba to naprawić, wysyła ludzi, oni mają robotę i się kręci. Wszyscy są szczęśliwi, zadowoleni. I o to, proszę Państwa, chodzi. Naprawdę o to. A nie na przykład jak ta Biedronka, czy tam ten Jack Daniels, czy tam ktoś tam, no kawy nie sprzeda, bo co? Przecież on nie jest Bogiem, Bóg jest jeden. Nie będę <laughs> mówił kto, bo po co. <laughs> Także dziękuję bardzo. Do następnego razu, nie wiem kiedy, może mnie zamkną, to wtedy będziemy...
Bóg jest jeden, ale każdy ma w sobie ten pierwiastek.
No tak, on jest potrzebny jednak, bo to, znaczy nie, każdy ma. Przy urodzinach każdy ma.
Każdy ma.
Tylko właśnie przez to takie ukierunkowania, jakie się dzieją,
Nie każdy za to dziękuję.
nie każdy chce dziękować, każdy...
Bo jakby dziękując za to również jakby godzimy się z tym, że każdy ma, nie?
No tak. No.
No, a ja nie dziękuję za to, to godzimy się z tym, że nie zwracamy na to uwagi. <laughs>
No i jedno jest tak, drugie jest tak, także możemy się, wiadomo, pośmiać.
No.
Można to wszystko zrobić inaczej. Można, bo są specjaliści, są naukowcy, są świetni naprawdę wynalazcy polscy. Przecież Polak potrafi, wiecie o tym. Polak potrafi to na całym świecie, tylko w Polsce trochę nie potrafi, no bo dziwicie mu się? Jak on ma potrafić na tym pustkowiu emocjonalnym, naukowym.
Na pustyni. To jest pustynia, Kalisz.
Tak, to jest, no to jest gorzej.
To jest gorzej niż pustynia.
No, o, zombie jest w oknie.
<laughs> Gdzie?
<laughs> Nie wiem, może ktoś nas podgląda. Tu coś piszczy, tutaj zombie w oknie. Także dzieje się, proszę Państwa.
To jest ten Karolak zombie w oknie. <laughs>
<laughs> Nie, to nie on. Ten naprawdę ma dobrą przerwę między zębami i robi robotę fajną.
O, no tak.
No, on jest w porządku.
Aha.
O, i właśnie, Fiaty powinny być produkowane. Miałem Fiata rocznik 7.0, wierzcie mi, no, zazdrościli nawet starsi, jak przychodzili, bo to stacyjka była jak Porsche, lewa strona. I ten Fiat naprawdę, błękit adriatycki od wuja Kazia. Od wuja Kazia ten Fiat naprawdę, nie mogę go zapomnieć do tej chwili. To było moje pierwsze auto, tam mama się postarała, coś tam ze szwagrem zagadała. Wacław, świętej pamięci, można powiedzieć ojczym, przyjechał tym czymś, że dojechał, to w ogóle szacun dla niego naprawdę, niech świeć Panie nad jego duszą.
Kończymy, co?
Tak, kończymy. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich. Weźmy się do roboty, wspólnie razem damy radę. Dziękuję bardzo.
Okej, dziękujemy.